A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
PEGI 16.
Cześć, cześć, witam was serdecznie w Horizon Zero Dawn. Na czym my to skończyliśmy? Przyznam, że długo, długo nie grałem w tą grę. Generalnie długo nie nagrywałem. Dlatego przepraszam za moje, kurcze, zapomnienia, ale kurczę, co my tu mamy? Tutaj blisko misja jest. Pałacu Słońca. Czy to jest główna misja? Zaraz się dowiemy. Mamy 5 punktów umiejętności, możemy je w coś wydać. Co to daje? Dodatkowa amunicja z tej samej... Dobra, średnie. Miejsce w ekwipunku. No zawsze spoko, no weźmy sobie. Słabe ataki, dobra, to też jest spoko. Włóczni za dużo nie używamy, ale... No nie używamy, ale i tak się może przydać. Dobra, zobaczmy misję. Misję, dobra, główne. Poboczne. Dobra, i co my mamy tu za misję? Zacznijmy od tych z najmniejszym levelem, bo później pewnie będą nam dawały, kurcze, te kary za to, że ich nie robiliśmy. Dobra. Czyli musimy iść aż tam. Okej, to się przenieśmy tu. I lecimy z koksikiem. No. O, wreszcie wróciłem do tej gry, no. Trzeba ją wreszcie skończyć. Jesteśmy tak mniej więcej na 40%. Niestety nie widać tutaj nigdzie procentów ukończenia. I mamy jeszcze dodatek do skończenia. Poza tym, jak nagrywam teraz, no to właśnie weszedł do sklepu do przedsprzedaży przyszły dodatek do Cyberpunka. Co bym se chętnie, kurczę, pograł. Dobra, bierzemy bieguna i lecimy ze skoksikiem. Chodź tu, cyganie. Dobra. Co tam jest? Chyba tam jest strefa zarażenia. Tak czerwono. Zobaczmy. A nie, to jest po prostu ta przystań. Ją chyba ostatnio zrobiliśmy. Dobra, chodź tu, biegun. Dobra. Co ja powinienem używać częściej tego bieguna, bo on dobry jest, jeżeli chodzi o atak. No dawaj, dawaj. No pędź szybciej. Kurdełe. Okej. I lecimy sobie z koksikiem. Tam możemy się skoczyć, żeby odblokować ognisko. Dobra, odblokujmy je. Nie zaszkodzi. I tak nie jest daleko. No kurczę.
Tak myślę sobie, czy następną serię nie zrobić z Red Dead Redemption 2. Bo jeszcze trochę gierek mam do ogrywania. Możecie sobie wybrać osoby w komentarzach. Napiszcie Red Dead Redemption 2
Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą.
lub kurczę, jak się ta gra nazywała? Człowiek zapomniał. Czekajcie. Lub Control. Control. Właśnie. Jak ktoś by nie wiedział, Control jest spoko gierką. Bardzo spoko gierką. Którą bym chętnie, raczej no, którą na pewno gramy. Tylko co prawda włączyłem ją, żeby sprawdzić, jak się gra i co te, i wiecie, i dostosować wymagania. Bo tak trochę się zaskoczyłem, że kurna skraszowała mi się. Błędy są w tej grze. A co to?
Już wiedzą, że tu jestem.
Przybywasz w porę! Więcej jastrząbłysków!
O, dobra! Ej, dlaczego mam tak blisko kamerę? O, są. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, z powrotem muszę się nauczyć grać. Myczek. Tym najlepiej jest rzucić. Myk i spadasz. Dobra. Nie spadł. Dobra, spadł. I myk. Dobijamy typa. Jeszcze jeden. Klik. Dobra, spadaj. Aj. No spadasz czy nie spadasz? Spadasz. Dobra. Szybko, szybko, szybko i myk. Kurde. Dobra. Podbiegamy na szybkości i myk. Cholera.
Wciąż nadlatują!
Inny go zabił.
Kardża znów triumfują!
Chodź tu. Dobra, myk. I siur, mocny atak. Dobra, uciekamy. Zaraz się zdenerwuje na nas.
Prosto w cel.
Dobra, pięknie. No dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, dwa mocne ataki. I co, i gdzie są jeszcze?
Na słońce walcz!
Skąd? Tu jest. Ja. No, dawaj łeb. Okej, zauważyłem, że jak się strzeli właśnie w łeb, to praktycznie od razu padają. Znaczy są ogłuszone. Dobra, zbieramy sobie teraz wszyściutko. Kurczę, ten mikrofon mi trochę przeszkadza. Okej. Leczymy się i co my tu pozbieramy z nich?
Kolejne zwycięstwo dla południka.
Kolejne rzeczy, które nam się oczywiście pod sprzedaż pójdą. I tutaj widzę pagerki, które możemy sobie... Cholera. Jak to się robiło? O właśnie.
Okej, zapis. Cholera. Nie wiem, który to dokładnie jest. Blokujemy sobie tutaj wszystko i nie działa. No nic. Co my tu jeszcze znajdziemy? Nic ciekawego w sumie. Musimy iść do tamtych, się chyba z nimi rozmówić. Ale tutaj jeszcze widziałem właśnie jeden ten. Jedno nagranie. No właśnie tu. Dobra. I... Dobra. Lepiej będziemy to zbierać, ale w razie czego to też kurczę nie za bardzo z tego będziemy korzystać. Tam są zapiski odnośnie historii w tej grze, które nie wiem, czy ktokolwiek by chciał słuchać, bo zapiski są chyba najnudniejszą formą przekazywania wiedzy, przekazywania informacji w grach wideo. Dobra, jedziemy tutaj z nimi rozmawiać.
No i po jastrząbłyskach.
Ale wciąż nadlatują nowe. Wojsko w Strażnicy Poranka już z nimi nawet nie walczy.
Pewnie przyleciały z biegiem rzeki. Mogłabym je wyśledzić, ale jak przyjdzie więcej?
Ja popilnuję wsi, a ty idź.
Podobno chciałaś działać razem.
Nie muszę cię trzymać za rękę.
Dobra. To jest właśnie gościowa, z którą robimy zadanie dla loży łowców. Dobra, tędy sobie zjedziemy. I co? I przydałoby się, kurczę, pozbierać troszeczkę leków. Żadnego bonusika więcej nie możemy do leków zdobyć, bo już jesteśmy rozwinięci w 100% praktycznie. Dlatego jesteśmy w dupie. Okej, tutaj się uzupełnimy, bo trochę się nam natraciło. O Jezu. Baterii już nie mamy. Dobra, trzeba będzie kupić. Okidoki. Coś tu słychać. Coś tu chodzi. Dobra, 200 metrów. Najchętniej bym na bieguna poszedł, ale bym wtedy nie mógł zbierać tutaj rzeczy, a na pewno się przydadzą.
Zabiorę to ze sobą.
Coś tak czuję, że ta misja... O! Złoty tego! Kwiatek! Nawet nie planowałem go zbierać, ale chuj. Mamy go. Dobra. To jest znajdźka taka, jakby ktoś nie wiedział. Co? Musimy nazbierać leków, bo coś czuję, że ta misja prowadzi nas do bossa. A w tej grze bossy są wymagające. Dobra. Zbieramy, zbieramy.
Taka fajna część tej gry jest właśnie zbieranie. Bardzo przyjemna. Chociaż słabo rozwinęli to skradanie się. Za rzadko tego używam. Przynajmniej ja.
Trochę pozbieram.
Dobra, to już mamy. Kije się zawsze przydadzą. Mamy 350 kij. Kolejne światłobłyski. O, coś tu się stało. Dobra.
Więcej jastrząbłysków.
Lećmy sobie tutaj, bo tutaj jeszcze leki są. Dobra, mamy je zabić. One już mnie z tak daleka widzą. No nic. Dobra, zbieramy tyle, ile możemy i lecimy właśnie z nimi się napindalać. Dobra. Ja wam gnoje pokażę. Siur, jeden.
O, widziały mnie.
Oba oberwały, fajnie. Dobra, jeden dostał. Okej. Elegancko, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Krytyka zarpiemy. Dobra. Wszedł krytyk. I co teraz? Teraz by się przydało. Cholera. Tak, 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 tak. Dobra. Cholera. Nie wyszło. Dobra. Dowalmy strzały. Ja nie mogę tak wysoko podnieść. Cholipka. Dobra, tu jest kolejny. Nie, no nie ma sensu z nimi tak walczyć. Niech pospadają.
Dobre trafienie.
No, spadaj, spadaj. Pięknie. Myk, dobijamy. Olipka. Okej. No, kurna gnoju. Nie mogę trafić go. Ach, dawaj. No, co jest? Strzały przez niego przelatują, niestety. No niebywałe. Co to ma znaczyć? Co on jakiś zbugowany jest? O, trafił wreszcie. Pięknie. Dobra, jeszcze raz. No biegnij, biegnij do niego. Dobra, gnoja. Dobra, myk. Dobra. Kilka hitów dostał. O kurde. Dobra, myk, uciekamy. Okej, i dobijamy gnoja. Elegancko. Dobra, zbieramy po nich wszystko teraz. Znowu mamy mało HP. No te czerwone kwiatki dają dość dużo właśnie HP, no to je też przydałoby się też pozbierać w dużej ilości w szczególności. Dobra, to zbieramy.
Hyc, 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 hyc.
Dzielna roślinka, przydasz się.
No, bardzo dzielna. Tylko szkoda, że tak mało. Dobra, i pędzimy tam. Mamy niecały jeden ładunek, kurczę, leczenia. To jest dość słabo. Niestety chyba nie ma innej opcji niż zbieranie ich, żeby pozyskać, bo kupić się chyba nie da. Przydałoby się takie uzupełnienie sakw. No to, o, to jest ten aligator. Dobra.
Więcej martwych kłapaków. Nic dziwnego, że zwabiło to jastrząbłyski.
Okej, coś tu jeszcze jest. Aha, pułapka. Musimy spróbować za chwilę tych pułapek, jak one działają. Dobra. Fajne rzeczy mają w sobie. No dawaj, dawaj. Dobra, czy możemy już więcej? Możemy. Nie możemy. Kurczę, ta bateria. Dobra, tutaj się porobi i cacy. I mamy na razie dobrą sytuację, tylko tych, kurczę, moich ulubionych strzał nie ma. Nie możemy wytworzyć. Będziemy musieli za chwilę, nie wiem, do handlarza pójść i kurczę pokupować. Co my tu mamy? Dobra. Widzę, że tutaj są wiele skrzyń. I dużo takich rzeczy, kurczę, ludzkich. Dobra. Coś tu jeszcze ciekawego jest?
Amatorów tropi się Te osłony pozwalają skoncentrować ogień na celu i uniemożliwiają trafienie. To oszustwo i marnotrawstwo.
Okej. Coś nam powiedziało o tych osłonach. Czyli one są... Kurczę, łowców? Skoro tak? No to ciekawe, zaraz się dowiemy. Który łowca nadużywa... O, ognisko, pięknie. Zapisujemy gierkę i lecimy dalej. Co my tu znajdziemy? Trochę leku. Tutaj martwa czujka, no to... Poczko, ale musimy iść tam. Okej, spinaczka. No i kurczę, zaraz się dowiemy, kto tutaj nieładnie pogrywa sobie. Pewnie ten gnój, co nas wyzywał.
To muszą być polujący na kłapaki. Reprezentuję sąsiednią wioskę. Wasze polowania są przyczyną kłopotów z jastrząbłyskami.
Owszem, nie tylko oni mają jakieś problemy. Jak nie zbierzemy serc kłapaków, by spłacić dług, stracimy wszystko.
Nie rozumiem.
Pożyczyłem trochę okruchów na ziarno. Zbiory się nie udały, a teraz przyszli odebrać dług. Stracimy farmę, nasz dom.
Bardzo mi przykro, ale z powodu waszej działalności jastrząbłyski atakują ludzi.
Nie mój problem. Nikt nie ma prawa się ruszyć, póki nie skończę.
Jak to nikt?
Myślałaś, że jest nas tylko dwóch, co nie?
W kompromis. Wynocha albo... No spróbujmy.
Nikt nie zyska na walce. Na pewno możemy znaleźć kompromis inny niż śmierć.
Przez wiele dni zbieraliśmy serca kłapaków. Brakuje tylko jednego, żebym spłacił dług i ocalił dom.
Jeśli zdobędę to serce, obiecujesz, że odejdziesz?
To dobry interes. I Basza mocno oberwał ostatnim razem.
Dobra, dobra. Potrzebujemy kasy.
Zrobię to raz. I tylko raz. Zostańcie tu i czekajcie.
No i dobrze. Nie będziemy się z nimi za bardzo trzaskać, bo chociaż żeby było najprostsze, bo jednak z ludźmi się najłatwiej walczy w tej grze. Ale co? Pewnie to będzie jakiś dorypany kłakak, że kurczę 5-metrowy. Już one mają z 5 metrów. No to taki normalny. Dobra, pędzimy tu. I mamy aligatora zabić. One są dość ciężkie, jak nas złapią, to kurczę zadają dużo obrażeń. Ale mamy już dość spore levele. Kurde. Musimy jakoś sobie poradzić tymi 5, 6 strzałami. Bo inaczej gówno. Dobra. Kurde, zeskanujmy go. Oznacz cel, dobra. Mamy rzeczy, które musimy strzelać.
Widział mnie. No to siup.
Dobra. Ej, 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 co to? O nie, bieguny jeszcze. O, wygnoje. Tchórzliwe. Nie mogliście wcześniej zaatakować. A teraz jak mam aligatora na sobie. O, nie, biegnie do mnie. No i Cholera. Osrane bieguny, zostawcie mnie. No nie. Czemu wy se pomagacie? Dawaj, ładujemy. No nie. Dobra, jeden padł. Na szczęście one też się wchodzą w te głupie pola. Dobra. Myczek. Myczek. Widzę, że tutaj dwa się zainteresowały mną. Dobra. Dobra, może mi się uda go, kurczę, unieruchomić. Nogi mu pouwalać. Kurde, jak jeszcze użył? A jakbym użył ognistych, to może by zadziałało lepiej. O, podpalił się, fajnie. Jaraj się, cyganie. Dobra. Dobra, wyleczmy się troszeczkę. On się jeszcze tam jara. Może się dosmaży. O, raczej padnie. Dobra, elegancko. No i pięknie, jeden padł. O ty chamie. Widzę, jak na mnie patrzysz, ty.